Halo, halo, hej, siemano wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam w kolejnym Robloxie na moim kanale Restaurant Tycoon, czyli tryb, który wam się mega, mega ostatnio podoba. Moi drodzy, pod ostatnim odcinkiem zrobiliście tysiąc pięćset łapek, o które prosiłem. Wow, dziękuję, jestem naprawdę bardzo wdzięczny, moi drodzy, więc pod tym wbijmy tysiąc sześćset. Przebijajmy się tak powoli, powoli do góry, zwłaszcza że dzisiaj, jak widzicie, mamy mnóstwo pieniędzy e, i nie wiem, czy to nie będzie jeden z ostatnich już odcinków, mam nadzieję, że nie. E, też napiszcie mi, czy chcecie więcej z tego odcinku, na przykład, żebym naprawdę wymieszał te wszystkie kuchnie, więc nie, zróbmy tak, moi drodzy, dwa tysiące lajków i w kolejnym odcinku robimy coś po prostu rewelacyjnego, zmieszamy jakieś fast foody, najróżniejsze, najróżniejsze kuchnie świata tutaj, po prostu ilu kucharzy będziemy mogli mieć, tyle będziemy mieli, a dzisiaj zaczynamy z grubej rury, ponieważ bierzemy restaurację i poszerzamy naszego, e, naszą, naszą tutaj działkę. Zobaczmy, e, w ogóle chciałbym, żeby autosave'y były. E, zobaczmy, jak wie, duż, czy dużo większy w sumie ten, e, ten bar, restauracja, restauracja raczej, e, Chinatown? Przepraszam, czemu się nazwa zmieniła? Ale nieważne, dobrze, zobaczmy do... No, generalnie widzę, że do tyłu strasznie poszło nam to wszystko, fajnie. W ogóle tak, słuchajcie, jak widzicie jest... O, jest tutaj sześcioosobowy stolik, nie? Co w poprzednim odcinku tego nie wiedziałem za bardzo, ale jest, można właśnie większe stoliki zrobić. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale zmieniłem podłogę na deski, na deski za diamenty i bardzo fajnie to wygląda, przynajmniej tak mi się wydaje. No i tak, teraz musimy kupić troszeczkę stolików, nie? No i w ogóle teraz jest takie pytanie, czy robić tylko te... E, dobra, kupmy tak z pięć takich stolików. E, kupmy te fotele, czy te fotele? Modern, armchair. Tak się zastanawiam właśnie, jak, jakie by fajnie wyglądały, bo tak ciągle lecimy w jeden klimat, nie? I się zastanawiam, czy to ma tak, wiecie, fajne przełożenie. Ale tak naprawdę ciężko jest tutaj, no w sensie moglibyśmy jeszcze te krzesła, nie? Wziąć, bo one całkiem ładnie wyglądają, ale... No właśnie, ale, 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 ale tak się zastanawiam właśnie, kurde, no i ciężka, ciężka decyzja z mojej strony jest tutaj. E, dobra, kupię po prostu e, kilka tych, a mam już dwadzieścia ich. To, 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 to super Hades, nie? E, dobra, chwila, bo tutaj są takie właśnie, takie murki i te... E, to są takie drewniane murki, nie? I one mogą fajnie wyglądać. E, chociaż te też nie są najgorsze, nie? Ej, możemy im kolor wybrać. O, to, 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 co, to, to do mnie przemawia nawet, bym powiedział. A temu możemy kolorki? Nie. Chociaż to też fajnie wygląda, tak drewnianie, nie? Hmm, dobra, kupmy ich z tych, kupmy z, nie wiem, sześć. Nigdy nie wiadomo, ile nam się przyda. E, tych tak samo kupmy troszeczkę. No i zaraz wam pokażę, e, co będziemy robili po prostu, bo teraz polecimy troszeczkę e, bardziej w właśnie wygląd.
E, wygląd naszej, naszej restauracji. Mm, co powinniśmy już bardzo dawno temu zrobić. E, co, co tu jest? Restaurant Amazing Restaurant has been our... Okej. Tu, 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 tu. Muzyczka jest fajna. Podoba mi się strasznie. Okej, weźmy jakieś te kilka latarni. Jakieś tutaj właśnie obraz, obraziki. Te, te obrazy jak byłyby randomowe, to... Wow! Ej, możemy zmieniać kolor. Fajnie. Mapa Europy, czemu by nie? Coś takiego. Chodźmy na górę jeszcze w takim razie. E, co to jest? Aha, bo to jest tak na takim podnośniku? Da się, da się mieć tu takie podno... Nie wiem. W, su- w sumie to, to, to nie wiem, zgubiłem się już, nie? E, chciałbym jeszcze go... Ej, mogę mieć smoka! Biorę smoka, bez zastanowienia się, bo nie możemy tego wziąć niestety. Dobra, ej, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. W ogóle tu są jakieś e, właśnie, wiecie, jakieś statuły, ale one nas mało tam interesują. E, drzewka? I co, to zmie... E... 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 Biały? No dobra, kupmy z trzy takie drzewka, dobra, cztery kupmy, żeby było e, równo. Ej, chyba jeszcze nie powinienem się teleportować. No dobra, trudno. E, zbierzmy pieniądze stąd, co możemy. E, dobra, hajs, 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 hajs. E, w sumie najchętniej to ja bym wykopał ich wszystkich, nie? Okej, <laughs> no to ich wykopaliśmy, nie? Dobra, build, e, remove i oczywiście chowamy to wszystko. E, chowamy to wszystko tutaj do e, środeczka. Zaraz tych pracowników jeszcze schowamy. E, I zaczynamy, zaczynamy. E, widzę, że telewizor na oknie to też całkiem, e, to cał, całkiem quality, że tak powiem. To taki, wiecie, telewizor na oknie. E, bardzo fajnie. Zastanawiam się, czy ośmioosobowe stoliki spróbować zrobić. E, no i chyba opłacałoby się je zrobić, nie? Czy coś takiego. Dobra, najpierw posprzątajmy tutaj po prostu, e, żebyśmy mogli na spokojnie, dobra, finish. Um, stop, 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 stop i stop. Przestańcie pracować. E, zaraz oczywiście was e, z powrotem weźmiemy. Dobra, finish. Mamy pusty pokój, w sensie pustą halę, nie? No i teraz tak, zacznijmy od... Właśnie, od czego powinniśmy zacząć? Um, chciałbym w sumie, o właśnie, zobaczyć te. E, te, te, te tutaj, te, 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 um, co? E, te tutaj rzeczy, właśnie. Mm. Aha, bo to leci tak na środek. Mhm.
Czaję, czaję, więc powiedzmy, że zróbmy to w ten sposób, e, żeby tu była jedna kuchnia, tutaj tak druga, czyli tu będzie już zakręt prawdopodobnie, bo raz, dwa, trzy, cztery, nie, to tutaj powinien być zakręt, tak, e, to czekajcie, finish, e, remove, e, to i to i to. Okej, build teraz, bo e, musimy pamiętać, nie, że o, właśnie, że to będzie w tutaj, w ten sposób, a z drugiej strony, no tak nie mogę raczej zrobić. No chyba, że tak bym zrobił, nie? Hmm. No na pewno w ten sposób robimy. Aj, a tutaj nie zmieszczę jeszcze jednego, nie? Bo chciałem taką większą kuchnię zrobić. I najlepiej, chociaż nie, no zmieściłbym, tylko że e, finish, czekajcie. E, remove, finish, build, okej. Mm. Okej, czyli zmieściły się, no i po drugiej stronie oczywiście też będę miał cztery jeszcze, okej, to spoko. W miarę, tak, bo, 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 bo to, to wyjdzie tak, jakbym chciał, nie? Tak, to, to wyjdzie tak, jakbym chciał. Mm, teraz tak, tutaj robimy taki obrót. E, no i tutaj jakby się to tak skończyło, to byłoby fajne, nie? No chyba, że cały tył wyłączyć po prostu, no bo tutaj z tyłu tak naprawdę nic nie ma, nie? Czyli cały tył wyłączyć, a to musimy iść sobie kupić jeszcze parę tych, nie? E, parę, ty, parę tych rzeczy, więc chodźmy jak najszybciej. Finish. E, co prawda, no nic teraz nie zarabiamy przez to, nie? No ale no mówi się, mówi się trudno po prostu. Kupimy jeszcze z dwie te, ba, bardziej, finish, Boże. E, workers, zamknij. E, kupmy, dobra, kupmy z trzy takie. E, I kupmy tutaj właśnie, o, więcej tych ścianek, bo nam się naprawdę, naprawdę one przydadzą. No, tylko że, no okej, no kupiliśmy więcej tych ścianek, o, lampa. No, na takiej co świeciła właśnie, to, to jest fajne. Ja, ja chyba wcześniej kupiłem te lampy, nie? Tak mi się wydaje. No dobra, to za zacznijmy może w końcu na poważnie ten odcinek, w końcu coś zrobić. E, remove, dobra. Mm. Okej, bo wiecie, tu będą takie dwa, build. Um, I teraz tak, chciałbym, o właśnie. E, gdzie to jest, gdzie to będzie, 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 będzie. Mm. Dobra, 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 obrazy, nie, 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 o to mi chodziło właśnie. E, zróbmy to w ten sposób i w ten sposób. I teraz musimy właśnie znaleźć te oto ścianki, e, które no tam jakoś tam będą w miarę one sobie e, wyglądały.
Nie no, ej, źle to nie wygląda, nie? No tak, tak według mnie przynajmniej. E, tylko, że teraz tak, powinniśmy e, znaleźć te, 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 jak za-, zaraz je znajdę, to wam powiem, o, dokładnie te mm, kuchenki i wziąć tu jedną i tutaj drugą. E, chociaż, kurde, no tak, to wejście mi nie pasuje tutaj, strasznie mi ono nie pasuje, nie? Um, Okej, więc tak to wykombinowałem, nie? Jak widzicie, tutaj będziemy mieli właśnie sześciu kucharzy. E, no i teraz zacznijmy może taką strefę robić. Um, strefę właśnie takich dwuosobowych stolików. E, tylko że teraz tak, muszę się zastanowić, czy polecieć, tak szczerze. Ogólnie wy będziecie musieli mi to ocenić, moi drodzy, nie? E, bo ktoś dał pomysł, żeby właśnie, o, tak oddzielić te dwuosobowe stoliki. Tylko teraz jest tak. Mógłbym to zrobić tak po prostu, czyli wiecie, że to nie będzie wyglądało zbytnio dobrze, ale będę miał więcej klientów dzięki temu, bo więcej miejsca zajmujemy, ale raczej chyba chodzi nam troszeczkę o wygląd, ale właśnie to może e, inaczej, to zanim, zamiast zacząć od dwuosobówek, e, zacznijmy od w-, tych większych stolików. E, gdzie są te białe krzesła? Ja chcę, where is my white, e, chairs, tak? Um, dawaj, dawaj, dobra, jest. Zacznijmy od tej takiej naszej tutaj właśnie loży, że tak powiem. Zrobimy takie, e, myślę, że dwa stoliki. Hmm. Bo tu będzie stolik i tu byłoby takie przejście. O, dobra, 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 główka pracuje, nie? I po drugiej stronie też moglibyśmy coś takiego zrobić e, na spokojnie, tylko że musimy teraz znaleźć stolik, nie? Dawaj, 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 dawaj mi stolik. Dobra, jest, okej. Okay. I teraz, czekajcie, bo musimy to znaleźć. No i teraz pytanie, czy chcemy robić to na bambusach, czy właśnie raczej tak oddzielone? Bo wiecie, to, to, to tak sobie możemy zrobić, o, w ten sposób. E, tutaj będzie zakręt, mm, tylko ten, e, tylko ten zakręt właśnie musimy znaleźć. Okej, już się bałem, że nie będę mógł tego postawić dobrze, nie? E, no i tutaj oczywiście bierzemy w ten oto sposób. E, tu zostawmy jeszcze, ponieważ może e, wpadnę na jakiś fajny pomysł. Mm, tylko tak, znów... O, powiedzmy, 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 że to, że to, że to ma, wiecie, że to... A, tylko że to nie, nie, tutaj to, to nie. W sensie, fajnie to może, wiecie, to jest taki fajny kącik, gdzie można się zrelaksować, no nie, można wpaść tu ze znajomymi. Z drugiej strony możemy zrobić to samo w sumie.
Okej, tutaj jeszcze jest telewizor i tam jest telewizor, nie? W sensie, e, no może być tu mały minus dla tych, co tutaj siedzą, nie? E, że nie ma telewizji, ale możemy jeszcze tu dać jeden telewizor i to może być bardzo, bardzo e, fajnym pomysłem w sumie. Ej, tu możemy zrobić właśnie taką większą lożę, a tu zróbmy właśnie takie maluteńkie, maluteńkie stoliczki. Mm, i tutaj jeden jest przerwy, czyli w ten sposób. No kurde, no właśnie, nie? Bo to może dobrze wyglądać, ale... To może dobrze wyglądać, ale chciałbym jednak mieć więcej takich, wiecie, klientów tutaj. E, dobra, w ogóle znajdźmy krzesła, do, które, e, które będą tutaj się sprawowały. Nie no, chociaż w sumie zróbmy w ten sposób. Okej. Mhm. Wiecie, zrobimy tu po prostu taki troszeczkę takich e, podwójnych tych miejsc. Myślę, że to, wiecie, nie dużo. Dużo ich nie musi być jakoś. E, ale po prostu, żeby była taka sfera, że mo- możemy sobie usiąść, nie? E, I tyle, dobra. E, tylko teraz tak. Tylko teraz tak, tu bym... A no właśnie, bo teraz, żeby to dobrze wyglądało, musiałoby być to w ten oto sposób. No i tu musiałoby zakręcać. Hmm. Właśnie te, teraz mam taki mały problem i naprawdę ja mam problem z urządzeniem tego, nie? Okej, dobra, słuchajcie, więc y, z drugiej strony zrobiłem to samo, tylko czarną lożę. Dla, nie, to, to nie dlatego, że białe krzesła mi się skończyły. Wcale, a wcale. E, słuchajcie, wygląda to tak, mamy statuę smoka. E, nie mam du- dużej ilości pieniędzy, więc niestety nie mogę się pobawić e, w ten sposób, jakbym chciał. Niestety, bądź niestety. Dlatego tutaj będę musiał po prostu naspamić, że tak powiem, e, troszeczkę tych dwuosobowych stolików, no nie? Chociaż e, na razie i po prostu w kolejnych odcinkach mm, się to pozmienia. E, zaraz walniemy po prostu, e, zaraz walniemy po prostu, jak to się nazywa, Wie, wiecie o co mi chodzi. E, no te inne jeszcze krzesła, nie? No ale patrzcie, w ogóle czarnych krzeseł, jak zaraz będziecie mogli zobaczyć, mam czterdzieści cztery krzesła czarne, nie? No to jednak to, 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 to coś oznacza, no, że, że tak powiem. E, szkoda, że nie ma tu na przykład, e, w ogóle boli mnie to, że e, nie ma tu... E, boli mnie to, że nie ma tutaj, o, świe-, świetnie postawione krzesło, panie Hades. E, bardzo, bardzo quality krzesło. E, w ogóle no mógłbym jeszcze tu popostawiać, nie? Ale nie chcę tak robić. E, finish, e, remove, oczywiście to. W ogóle mógłbym posprzedawać te krzesła też, fakt, faktycznie, no nie? E, ale nie chcę, nie, nie chcę po prostu. E, swoją drogą tak, mamy tu jakieś Wi-Fi spoty i inne rzeczy. E, free Wi-Fi tutaj dajmy. E, tu są te większe stoliki, nie?
E, te większe stoliki, no jakby... Ej, a zróbmy znowu ten. Taki jeden wielki, długi stolik. Mm, tylko, że czy to jest dobre miejsce na ten jeden wielki, długi stolik? No dobra, powiedzmy, że jest okej, nie? Że e, tutaj, no nie będzie to estetycznie wyglądało. Ja, ja, ja to wiem, nie? E, nie musicie krzyczeć na mnie, naprawdę, no ale wiecie, no... Ale zmienimy to kiedyś, po prostu nie mamy na razie pieniędzy, a w-, właściwie to mógłbym sprzedać, bo to jest takie ma-, mało quality. Chociaż nie, na razie to zostawmy w sumie. Na razie zostawmy to, no mamy jeszcze tutaj jedno krzesło, nie? Yy, mamy jedno krzesło, które, to, i to jedno krzesło właśnie chciałbym sprawdzić jedną rzecz. A, to jest best quality jeszcze mam jedno, okej. Mm, aha, no bo tu jeszcze są te, te, te pierdoły, nie? Z którymi nic nie zrobiłem finalnie. A więc to jest takie, wiecie, no... Pisaliście mi, żebym zrobił... Ej, mogę to zrobić. W sensie... Hmm. W ogóle widzę, słyszę, że muzyka inna jest w tym. W sensie teoretycznie mogę to zrobić, nie? E, żeby to było tak oddzielone trosze. A nie. Tak? Mogę? Czekajcie, mam autyzm czy coś, nie? Z, z tej strony teoretycznie nie mógłbym tak zrobić, nie? Ale to dobra, zróbmy tak. Ej, ale to już źle wygląda, nie? Ten kolejny właśnie. Szkoda, że nie ma na trzy. W sensie, no, no powiedzmy, że to jakoś tam ujdzie, nie? Tak, tak wstępnie ujdzie. E, Bo je, jeszcze, jeszcze nie mam naprawdę żadnego pomysłu. E, Naprawdę nie mam żadnego pomysłu, co tu zrobić. Dobra, tutaj damy welcome. E, tutaj dajmy właśnie, bo tutaj miałem siedzonka jeszcze czerwone. Widziałem je, widziałem, że miałem je. I chciałbym je właśnie tutaj usadowić. E, tak, okej, super. E, zobaczmy, bo mam jeszcze dużo rzeczy na ściany poza tym, nie? Więc to tak te, też warto byłoby poumieszczać je, żeby troszeczkę to lepiej, lepiej oczywiście wyglądało. Tutaj daj, dajmy to. Jak widzicie, tu w ogóle połączyłem dwie takie lampy, nie? I to fajny efekt zrobiło, bo... E, czekajcie, bo chcę znaleźć... Aha, bo tutaj te okna są nierówne, a tu były bardziej równe. No, no super! Dobrze, tutaj mamy te obrazy, nie? No to walnijmy jeszcze tych obrazów troszeczkę. No teraz stawiam to tak naprawdę troszeczkę gdziekolwiek. No to, to mogę przyznać wam rację, nie? Ej, to fajnie. No, powiedzmy, że to <laughs> fajnie wygląda, nie? Mogłoby wyglądać lepiej. A, no tylko, tylko mam tutaj jeszcze D J-kę, nie? Która D J-ka też powinna gdzieś stać, a nie mam troszeczkę miejsca, nie? Eee...
No okej, niech stoi tutaj. <laughs> A, bo tu z tyłu potrzeb-, potrzeba? Nie, nie wiem. O, tak, troszeczkę nieprofesjonalnie, to, to mogę wam przyznać rację, tak troszeczkę tylko, ale spokojnie, wyrobimy się jeszcze. Damy radę to zmienić, nie? W sensie, e, no, potrzebujemy pieniędzy, nie, nie oszukujmy się, nie? Potrzeba nam troszeczkę pieniędzy i to jest taki problem. Okej, finish. E, zbierzmy pieniądze stąd, co możemy. No właśnie, w ogóle też jest coś takiego, nie, że e, możemy wsadzić cztery osoby do takich małych stolików, nie? I teraz pytanie, czy po prostu nie zastąpimy tych oto tu wszystkich e, stolików, nie? E, takimi małymi stoliczkami, bo one, wiecie, mają tu obrus i wszystko, ale to oczywiście w kolejnych odcinkach to pozmieniamy, no nie? Ehm, w kolejnych odcinkach to pozmieniamy, no bo potrzeba nam pieniędzy na pewno, no i troszeczkę, no, no pieniędzy i jakiegokolwiek tutaj właśnie pomysłu na to. E, no ale te loże tutaj fajnie mi wyglądają, przynajmniej tak uważam, tak myślę, tak I think so. E, zobaczmy, ej, no patrzcie w ogóle jak ładnie, e, jak ładnie nam gwiazdki podskoczyły po małym przemeblowaniu, nie? Coś, coś pięknego po prostu, ale dobra, moi drodzy, słuchajcie, to będzie na tyle. Jeżeli wam się odcinek spodobał, łapa w górę, komentarz mile widziany. Trzymajcie się do kolejnych odcinków, no i cześć!